Przygotowaliśmy urządzenie, które ma służyć jako pomoc w oddychaniu pacjentów z niewydolnością oddechową, czyli takie urządzenie do wentylacji mechanicznej pacjentów z niewydolnością oddechową. Generalnie wykorzystuje ono worek ambu, dość popularny sprzęt, który jest używany w ratownictwie medycznym do resuscytacji ręcznej. My wyposażyliśmy go w układ napędowy, który nie powoduje konieczności obsługi tego urządzenia przez personel medyczny, tylko w pewien sposób zautomatyzowany. Tak, urządzenie samo działa, jest sterowane komputerowo, można ustawić podstawowe parametry pracy tego urządzenia, jak długość wdechu, czas pomiędzy kolejnymi wdechami, czyli częstotliwość oddychania, poziom, ilość powietrza wpychanego do płuc, więc jakby te podstawowe parametry mamy tutaj zagwarantowane. W momencie eskalacji epidemii we Włoszech i dużej liczby zgonów, braku respiratorów, no przyszła mi do głowy myśl, że można by coś zrobić w tym kierunku, żeby ta sytuacja nie powtórzyła się w naszym kraju, więc pomyśleliśmy, że możemy coś, co będzie pracowało na sposób respiratora, będziemy mogli coś takiego stworzyć, no i wykorzystać to w przypadkach takich rzeczywiście gardłowych już. Ono już jest na takim etapie, że mogłoby się znaleźć na ścieżce wdrożeniowej. Oczywiście musimy w tej chwili pozyskać jakiegoś partnera gospodarczego, który byłby zainteresowany wdrożeniem tego urządzenia. No my nie jesteśmy firmą, więc trudno nam to budować samodzielnie, natomiast jakby ta cała koncepcja, idea jest rozpracowana. Oczywiście jest tu jeszcze dość szerokie pole do optymalizacji tego urządzenia, ale myślę, że wersja bazowa już jest.